Witam Państwa bardzo serdecznie. Paweł Król, Młodzież Wszechpolska, Okręg Lubelski, a to jest oczywiście Przegląd Narodowy. Dzisiaj naszym gościem jest pan poseł Urbaniak z Konfederacji Ruchu Narodowego. Witamy pana, panie pośle.
Czołem, kolego redaktorze. Dzień dobry Państwu.
Drodzy Państwo, pewna duża firma z, z sieci mediów społecznościowych, mianowicie Facebook, postanowiła pójść na wojnę z polską polityką, a głównie z jedną z partii politycznych, stąd też tutaj gościnnie właśnie mamy pana posła. Otóż w zeszłym tygodniu, jak pewnie Państwo wiecie, główny profil Konfederacji Wolność i Niepodległość został na Facebooku zbanowany, jak twierdzą posłowie, bez jakichś większych ostrzeżeń wcześniejszych. Więc może takie pierwsze pytanie do pana, panie pośle. Czy w jakikolwiek sposób wiedzieliście, czy coś się zbliża wcześniej, czy były jakieś ostrzeżenia i czy w końcu w jakiś sposób Facebook wreszcie to wytłumaczył, za jakie treści, czy też na jakiej podstawie no zostaliście pozbawieni jednego z waszych mediów kontaktowania się z wyborcami.
No, sytuacja jest dość skomplikowana, jakby, jakby na nią nie spojrzeć z naszej perspektywy, wydaje mi się, że ze strony Facebooka jest prosta. Po prostu Facebookowi przeszkadzał profil Konfederacji z różnych powodów politycznych, przede wszystkim światopoglądowych, i stąd ten profil został usunięty, jego publikacja została cofnięta. Informacje, jakie dostaliśmy od Facebooka wcześniej, przed bodaj czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, no to był, to była informacja bodaj z listopada o tym, że no jakaś z treści nie była teoretycznie zgodna ze standardami Facebooka, tylko że Facebook nie podał, co konkretnie nie było zgodne, i nie podał też, który, który punkt regulaminu by o tym miał wspominać, więc po prostu Coś usunęli i jakby sprawa toczyła się dalej. No, więcej później nie było jakichś specjalnych ostrzeżeń i nagle dowiadujemy się z, ze strony też takimi no, swoimi też kanałami ze strony rządowej, że Facebook może nam zostać, zostać zablokowany. Bo Facebook nie kontaktował się ani z kołem poselskim, ani z władzami partii Konfederacja w tej kwestii, że cokolwiek może się wydarzyć, zmieńcie tę czy inną rzecz w swojej, swojej pracy na tym profilu, to wtedy będziecie mogli publikować. Nie, takich rzeczy nie było. Arbitralna decyzja jakiegoś pracownika firmy Meta. No i wyszło jak wyszło, więc no nie jest to ani uczciwe, ani w zasadzie zgodne też z polskim prawem, bo podchodzi to pod cenzurę prewencyjną, a to jest zakazane dla wszystkich podmiotów, nie tylko dla podmiotów państwowych, by, by taką cenzurę prowadzić, więc, więc w tej sytuacji no też będziemy podejmować kroki prawne. My też podjęliśmy inne inicjatywy, otworzyliśmy nowy profil dzisiaj na, na Facebooku też, profil koła poselskiego, niezależny od profilu partyjnego, gdzie to posłowie będą, będą tym zarządzać i to jako posłowie będziemy, będziemy też tam publikować. Natomiast jakby sama sytuacja też pewnie, no, tak jak powiedziałem wcześniej, skończy się w sądzie, no, ale widzimy też jakby inną tutaj kwestię, wydaje mi się tak długofalowo nawet bardziej istotną, czyli wpływ tak zwanych wielkich korporacji z segmentu Big Tech na życie publiczne, na debatę publiczną w różnych państwach. Dzisiaj taki Facebook, czy też Twitter, YouTube od Google'a mają pozycję monopolistów w swoich, w swoich obszarach, więc też jako monopoliści mają zupełnie inne odpowiedzialności społeczne w swoich biznesach niż firmy, do których dostęp do, do podobnych produktów jest szeroki i otwarty. Nie, takie firmy nie mogą wpływać w tym wypadku na, na, na też życie debaty publicznej, no bo trzeba pamiętać, że dzisiaj ona toczy się w bardzo dużej części w mediach społecznościowych właśnie. No i to ma swoją konsekwencję taką, że potrzebne jest po prostu Polsce nowe prawo, które zmuszałoby też te wielkie korporacje właśnie po pierwsze do stosowania polskiego prawa, po drugie do też niecenzurowania według nich nieprawomyślnych rzeczy, a jednak zgodnych z polską konstytucją, bo to polska konstytucja tutaj jest nadrzędna, nad regulaminem też takiego Facebooka na terenie Polski oczywiście. Zatem, zatem no tutaj jest Tutaj jest sporo też pracy, sporo też konsultacji naturalnie i sporo, sporo takiej politycznej, politycznej roboty dotyczącej, dotyczącej przekonywania też społeczeństwa, przekonywania też innych posłów właśnie do takich zmian legislacyjnych. My takie zmiany już zainicjowaliśmy, choćby tą ustawą, którą przygotował kolega Michał Wawer, dotyczącą właśnie blokady cenzury prewencyjnej. Taka była po prostu karana też w polskim prawie. I, i w przypadku na przykład partii politycznych, no, sprawą zajmowałaby się Państwowa Komisja Wyborcza i to ona mogłaby na przykład na taką firmę jak Facebook, firmę Meta, właściciela Facebooka, nałożyć kary finansowe za niestosowanie się do polskiego prawa. No, jeszcze tutaj tak kończąc, dodam, że, dodam, że no, dzisiaj też funkcja mediów społecznościowych, to jest istotne, no, jest podobna do, do, do funkcji choćby telefonii czy linii telefonicznej. Więc to, jak taka sprawa mogła być też legislacyjnie rozwiązana w dłuższym etapie, dotycząca właśnie, dotyczyłaby takiej ustawy antymonopolowej też, która wymuszałaby też na, na firmach typu właśnie Facebooka, właściciela portalu Facebook, czy właściciela Twittera, czy też wielu innych też, zwłaszcza monopolistycznych, monopolistycznych portali, tych platform, do możliwości wymiany informacji też pomiędzy platformami. Tak jak dzisiaj możemy dzwonić z jednej sieci komórkowej do drugiej sieci komórkowej, to analogiczna sytuacja powinna mieć miejsce właśnie w mediach społecznościowych.
Wywołałeś tutaj w rozmowie pewne informacje no, na temat tego, że strona rządowa w jakiś sposób spodziewała się, czy też wiedziała troszeczkę wcześniej, że coś się może z tym profilem Konfederacji zdarzyć, więc wyciągam z tego po prostu takie jakby automatycznie kolejne pytanie, czy, czy właśnie, czy właśnie rząd próbuje coś w tym kierunku robić, no bo ja rozumiem, no, że jesteście partią opozycyjną, więc, więc jaki, w jakiś tam sposób wiadomo, że rządowi nie jesteście na rękę. No niemniej jest to ingerowanie całkowite w życie polityczne danego kraju, więc czy oprócz waszych działań to rząd generalnie podejmuje coś, aby właśnie firma zewnętrzna, wielka, wielka korporacja, no nie robiła jakichś swoich machloi w polskiej polityce? Czy macie takie informacje, czy Ministerstwo Cyfryzacji coś próbuje robić?
No jest, jest, jest ta ustawa też tutaj ziobrystów dotycząca wolności słowa. To jest jakby jeden aspekt, który gdzieś tam się toczy, ale on się toczy już od bardzo dawna i to były tylko słowa, a nie faktyczne działanie dotyczące zmian w prawie polskim.
To oczywiście też musi być skorelowane z działaniem praw w innych krajach, więc tutaj pewnie potrzebne byłyby umowy międzynarodowe, które regulują taki aspekt działania też wielkich korporacji. No, być może trzeba byłoby to też załatwiać na forum Unii Europejskiej. Jesteśmy w tej Unii, to też korzystajmy czasem z tego, że możemy coś załatwić dobrego dla Polski poprzez takie, a nie inne gremium. Pomimo jakby wszystkich moich zastrzeżeń i generalnej niechęci do sporu. Natomiast jest jeszcze no tutaj pewna dyskusja w, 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 w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów nad nowymi pomysłami na legislację. No też minister Cieszyński wysłał protest do Facebooka w sprawie naszego profilu, ale ja się zastanawiam, czy to też nie było w jakiś sposób konsultowane właśnie z rządem, by ten profil zniknął. No bo po pierwsze właśnie długo nie było takiego prawa, po drugie teraz nagle rząd miałby wjechać na białym koniu i ratować Konfederację, no to przecież no, taki rząd to będą wszyscy lubić, prawda? Więc, więc ja bym się nie zdziwił, nie chcę tutaj, nie chcę tutaj nikogo oskarżać, ale nie zdziwiłbym się, gdyby to była zorganizowana akcja w ramach jakiejś współpracy właśnie rządowo-korporacyjnej, ale nie wiemy. Tego nie wiemy w tym momencie, wiemy natomiast to, że też rząd będzie na pewno w tej sprawie chciał wyjść na tych ostatnich sprawiedliwych i tych, którzy tutaj walczą właśnie o wolność słowa dla Polaków. Jakby co do sensu, tak, należy to zrobić. Rząd jest do tego zobowiązany po prostu, bo powinien działać w imieniu wszystkich Polaków. Czy właśnie nie było, nie ma w tym swojego interesu? No pewnie jakiś ma, więc zobaczymy, jak sprawa też się rozwinie. Ja mimo, mimo jakby też wdzięczności tej, za, za to wstawienie się właśnie choćby przez ministra Cieszyńskiego w naszej sprawie, no właśnie widzę pewną, zostawiam sobie pewien dystans, tak? I, i jestem trochę zdystansowany, obserwuję, też nie, nie, nie pałam jakimś wielkim entuzjazmem, czy też nie, nie chodzimy, nie będziemy się jakoś przesadnie też prosić.
Wydaje mi się, że to warto zaznaczyć, że w zasadzie to nie jest pierwszy raz, kiedy Facebook sobie usuwa jakieś organizacje z polskiego internetu, no bo wcześniej między innymi duży profil Ruchu Narodowego również, że tak się wyrażę, spadł.
Tak, profil ruchu ponad stutysięczny, profil Marszu Niepodległości też był blokowany, profil O N R-u przecież zniknął już dawno temu z, z portalu Facebook, więc no, to jest problematyczne na dłuższą metę. No właśnie, Facebook korzysta z tego, że firma Meta jest monopolistą.
A propos tego monopolizmu, no to nie da się nie zauważyć, że w polskim internecie odezwały się głosy, no głównie środowiska oczywiście lewicowego, tak no skrajnie wrogo nastawionego do Konfederacji i tworów ją e, tworzących, e, no że po prostu partia Konfederacja e, weryfikował tak zwany wolny rynek i, e, i niewidzialna ręka załatwiła sytuację. Czy faktycznie e, czujecie, że przegraliście na wolnym rynku, czy, e, czy być może, być może ktoś nie rozumie tego, że e, no gdzieś te zasady tak naprawdę zostały pozmieniane przez Facebooka odgórnie i, i tak naprawdę no nie działamy już w ramach e, właśnie tego wolnego rynku, tylko być może w jakiejś cyfrowej dyktaturze, no czy też po prostu monopoli, monopoliście.
Do końca. No właśnie, <clears throat> dość dobrze to zdiagnozowałeś w mojej opinii, ponieważ różnica między wolnym rynkiem, czy w ogóle rynkiem, jest w tym, że jest na nim konkurencyjność i ta konkurencja faktycznie jest na takim poziomie, na którym wiele podmiotów ma zbliżone do siebie szanse, że jeśli wejdą na, na taki, a nie inny rynek, to są w stanie na tym rynku się utrzymać, są w stanie coś budować, jeśli oczywiście no, spełniają szereg innych też wymagań dotyczących choćby efektywności. Natomiast sytuacja, w której grubo ponad pięćdziesiąt procent polskich internautów korzysta na przykład właśnie z, z takiego portalu jak Facebook, gdzie trudno o też inne źródła takiej liczby informacji, no bo jakby internet się mocno zmienił, jeśli chodzi też o, o jego specyfikę. Ludzie dzisiaj bardzo często zamykają się właśnie w takich bańkach jak konkretne portale. No, takie rzeczy jak fora internetowe czy, czy popularne strony internetowe są coraz rzadziej przecież przeglądane. Więcej dzieje się w internecie właśnie społecznościowym, no choćby dlatego, że tam łatwo też dzielić się innymi rzeczami z innymi ludźmi. To też jest dużą przewagą właśnie takich, a nie innych, takich, a nie innych platform. W momencie, w którym strona rządowa też w zasadzie komunikuje się z społeczeństwem właśnie przez taką, a nie inną platformę, no nie możemy tu mówić o normalnej konkurencji właśnie. Możemy tu mówić właśnie o firmie, która ma co najmniej, bierze udział w rozdzieleniu rynku na oligopol, jak nie właśnie na, na takie też obszarowe monopole. No bo jeśli weźmiemy w ogóle media społecznościowe najpopularniejsze, to mamy po prostu oligopol, gdzie że z dziewięćdziesiąt pięć procent zajmują największe, największe marki po prostu. A takie też niszowe, niszowe portale, bo jest ich trochę, Gab, Rumble bodaj, czy <laughs> no nawet powstała przecież Albicla, tak? Chociaż to jest akurat moim zdaniem największy niewypał polskiego internetu w ostatnich miesiącach, choćby ze względów kwestii bezpieczeństwa, tam nie ma zabezpieczeń w Albicli, robionej przez właśnie tam ekipę Gazety Polskiej, czyli Faktopisu. No to no widzimy, że, że tak jeszcze się nie sprawdzają, że bardzo ciężko wejść z czymś nowym też na rynek, a skoro jest ciężko wejść z czymś nowym na rynek i ciężko dotrzeć do potencjalnych, no nazwijmy to odbiorców, bo to też producenci treści, tak każdy z nas w mediach społecznościowych jest też producentem treści, no to, to po prostu mamy, mamy ograniczony bardzo rynek, nie możemy tutaj mówić o jakimś przegranej z wolnym rynkiem.
Dobrze, Michale, dziękuję za to, że poświęciłeś nam, nam czas, że znalazłeś, że znalazłeś dla nas te kilka chwil. Myślę, że na koniec warto też się zwrócić tutaj do naszych widzów, którzy no być może nie wszyscy są, jakby nie było wyborcami Konfederacji, to zresztą by była jakaś anomalia swoją drogą, jeżeli wszyscy widzowie byliby wyborcami jednej partii, bo w tym całym sporze odnoszę wrażenie, że Konfederacja jest przykładem, ale to nie tylko o Konfederację chodzi, bo to nie jest tak, że Facebook sobie zbanował jakąś tam organizację, która tam, nie wiem, trzech, trzech facetów siedzi na kanapie i coś wymyśla, e, tylko wykluczył z pewnego, wykluczył z tego cyberspołeczeństwa e, partię polityczną, która jest przecież tak naprawdę jedynie reprezentantem no, ponad miliona Polaków. Czyli tak naprawdę pozbawił, e, pozbawił głosu ponad milion Polaków. I to jest w tym wszystkim najgroźniejsze, bo dzisiaj to jest Konfederacja, e, a jutro będą kolejne, e, kolejne partie polityczne i się okaże, że, że żyjemy w świecie, gdzie e, po prostu nasze władze nie są wybierane przez nas, tak jak powinno być w sumie w świecie demokratycznym, e, a przez jakieś tam osoby, czy też właśnie pracowników jakichś mediów społecznościowych, które mają dużo za dużo władzy i, i mam nadzieję, że, że uda wam się po prostu e, dzięki temu projektowi ustawy i dzięki ruszeniu być może innych posłów, e, no po prostu coś zwyczajnie z tym zrobić. Mam nadzieję, że, e, że ta sytuacja da rozgłos e, po prostu większy, no bo pamiętamy, co się działo na przykład z Donaldem Trumpem. Okazuje się, że media społecznościowe mogą e, zwalczać nawet prezydenta Stanów Zjednoczonych, e, więc to już jest i tak za późno na, na ratowanie, na ratowanie polityki, ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Jeszcze raz Ci, Michale, dziękuję
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.
i powodzenia w pracy poselskiej, a z Państwem widzimy się już w przyszły wtorek w kolejnym Przeglądzie Narodowym. Ja się nazywałem Paweł Król i dziękuję bardzo.